Cześć was wszyscy, to jest Duren. Dzisiaj będę wam pokazywał, jakie, jak zrobić itemki, jak na przykład luneta, która właśnie tak patrzy, blok miedzi i sakwa. Pierwszym itemkiem będzie do zrobienia luneta. Lunetę się robi tak, żeby mieć jeden odłamek ametystu i dwie sztabki miedzi i równa się jeden luneta. I to będzie właśnie tak wyglądało. Tutaj, proszę. E, Jak zrobić blok miedzi? Blok miedzi będziemy potrzebowali cztery sztabki miedzi. Tak, możemy, musimy ułożyć w, w craftingu. Tak wygląda. Jak zrobić y, sakwę? Y, sakwę będziemy musieli potrzebować sześć króliczej skóry i dwie nici. Tutaj tak musimy położyć w craftingu. I dwie nici. I tak właśnie wygląda sakwa. I takiej itemki potrzebujemy do, do zrobienia sakwy jednej. Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i zalajkujcie. I elo!